Dzień dobry. Witam wszystkich sympatyków naszego szkolnego projektu Czwórka Czyta w kolejnym odcinku, tym razem, tym razem bez gościa, za to z dużą ilością ciekawych książek o wspólnym mianowniku. Pomysł na nagranie tego odcinka przyszedł mi do głowy już w styczniu, bo wtedy uczniowie klasy trzeciej C naszej szkoły wpadli na taki ciekawy pomysł przeprowadzenia takiej sondy z pracownikami naszej szkoły dotyczącej takich czytelniczych wspomnień z młodości i z dzieciństwa. Wyniki sondy zostały opracowane i zamieszczone na takich specjalnych posterach w holu naszej szkoły. Wszyscy się wtedy dowiedzieliśmy, że wygrały baśnie Andersena. Natomiast na drugim miejscu plasowała się pozycja, którą i ja, i myślę, że wielu z Państwa ma w swoich prywatnych zasobach czytelniczych, a jest nią książka napisana przez autorkę z Kanady, panią Lucy Maud Montgomery, zatytułowana Ania z Zielonego Wzgórza. I jest to pierwsza część z takiej serii książek o Ani Shirley. Wszystkie książki o Ani przeczytałam po kilka razy, tak samo tę właśnie Anię z Zielonego Wzgórza, która chyba jest moją ulubioną częścią. Ania Shirley to niezwykła bohaterka, bardzo prawa, wyraźnie stająca zawsze po stronie tego, co dobre i właściwie, a przy tym pełna wrażliwości, takiej naturalnej charyzmy, pełna też humoru i dużego dystansu do siebie. Nie sposób było się z nią nudzić i ona była takim lekiem na całe zło, na nieudany dzień, na, na jakieś smutki, frasunki. Wystarczyło sięgnąć po Anię, by znaleźć się w innym, piękniejszym i radośniejszym świecie. Dlatego z dużą ciekawością przyjęłam fakt, że nowe, współczesne wydawnictwo postanowiło zatrudnić tłumacza, aby dokonać takiego bardzo dokładnego tłumaczenia książki napisanej przez panią Montgomery. Tego zadania podjęło się wydawnictwo Marginesy. Książkę bardzo dokładnie w zestawieniu z oryginałem przetłumaczyła pani Anna Bańkowska. No i pierwsza różnica już na okładce w tytule. Tu mamy Anię z Zielonego Wzgórza, a tu mamy Anię z Zielonych Szczytów. Przygotowując się do nagrania tego odcinka, obejrzałam kilka takich filmików przyrodniczo-turystycznych o wyspie Księcia Edwarda, bo tam właśnie osadzona jest fabuła tej książki. I o ile Na Wyspie Księcia Edwarda znajdziemy klify, urwiska i wzgórza, to takich klasycznych szczytów, jak my to rozumiemy, czyli jako takie stożkowate zwieńczenia gór, to tam nie uświadczymy. Co więc skłoniło panią Montgomery, żeby tak właśnie zatytułować tę książkę, swoją pierwszą powieść? Nie wiem, ale no tak właśnie było. To nie jedyna różnica, jaką możemy zaobserwować w obu tych wersjach. Tutaj, w tej pierwszej wersji, w wersji, którą ja mam, imiona bohaterów są przetłumaczone na język polski, natomiast tutaj zachowane jest ich oryginalne brzmienie i jak najbardziej ten zabieg rozumiem. Inna doskonała pisarka szwedzkiego pochodzenia, pani Astrid Lindgren, w jednym ze swoich wywiadów powiedziała kiedyś, że jest zdecydowaną przeciwniczką tłumaczenia imion bohaterów jej książek na inne języki i chciałaby, żeby one pozostały w naturalnym brzmieniu. Jak najbardziej to rozumiem. Ja i moi rówieśnicy, kiedy byliśmy dziećmi, poznaliśmy filmową bohaterkę Pippi Langstrumpf. Zakochaliśmy się w Pippi, wszyscy, absolutnie, bez wyjątku, podziwialiśmy jej niezwykłe przygody i zaśmiewaliśmy się do łez tym, co spotykało bardzo młodą bohaterkę. I jakież było nasze zdziwienie, kiedy potem w bibliotekach i w księgarniach znaleźliśmy książkową wersję Pippi pod zupełnie innym tytułem, Fizia Pończoszanka. No jaka Fizia? My zakochaliśmy się w Pippi, a nie w jakiejś Fizi. Jeśli chodzi o fabułę, to wydaje mi się, że ta pierwsza jest taka bardziej dynamiczna, więcej tu dialogów, akcja dzieje się bardziej wartko, szybciej i wydaje mi się, że też ta jest bardziej taka radosna. Natomiast taka ku pokrzepieniu serc. Natomiast ta jest taka bardziej opowieściowa, refleksyjna, akcja dzieje się wolno, mało tu dialogów, jest bardziej sentymentalna. Oczywiście każdy z nas ma swoje upodobania i polubi tę, która bardziej mu przypadnie do gustu. Dla mnie ta zdecydowanie. Dwie Anie za nami, a przed nami trzecia. Wszystko wskazuje na to, że na fali sukcesu Ani z Zielonego Wzgórza, która bardzo szybko została przetłumaczona na inne języki, nasza rodzima pisarka, pani Maria Dunin-Kozicka, napisała swoją własną opowieść o naszej polskiej Ani, zatytułowała ją Ania z Lechickich Pól. Tak naprawdę napisała trylogię. Ta pierwsza to dzieciństwo, kolejne to młodość i dorosłość. Już sam tytuł Ania z Lechickich Pól Wskazuje na to, że tutaj wątki patriotyczne będą ważne, no bo te lechickie pola odnoszą się, przynajmniej w moim odczuciu, do naszego protoplasty narodowego Lecha. I tak jest istotnie. Za sprawą dziadka głównej bohaterki poznajemy wybrane opowieści z historii nie tylko rodu tej bohaterki, ale też z historii Polski, bardzo chlubne elementy z tej historii. Główną bohaterką jednak jest Ania i to jest pierwsza rzecz, która łączy tę bohaterkę z bohaterką z tej książki, wspólne imię. Drugą, tak, drugim takim punktem stycznym jest to, że każda z tych bohaterek w jakimś, na jakimś etapie swojego życia doświadczyła pobytu w przytułku. Ta właściwie swoje początki życia od przytułku zaczęła. Jej rodzice umarli w bardzo, bardzo szybko, kiedy Ania była jeszcze niemowlęciem. Natomiast tutaj jest inaczej. Ania jest dzieckiem wychowywanym w szczęśliwej rodzinie, jest ubóstwiana przez wszystkich domowników, ale bardzo szybko umiera jej tata, zaraz potem umiera ukochany dziadek i chociaż mama jest młodą kobietą i ma się bardzo dobrze, pewien splot niezwykłych wprost okoliczności doprowadza do tego, że Ania trafia do przytułku. Jakie to okoliczności, to pozostawię w tajemnicy do odkrycia potencjalnym czytelnikom, ale tak to się właśnie zdarzy. Obie bohaterki mają ze sobą dużo wspólnego. Są pełne osobistego uroku i takiej szczególnej wrażliwości i przenikliwości. Ta jest młodsza od Ani z Zielonego Wzgórza. Poznajemy ją w takim okresie od narodzin do końca siódmego roku życia. Dowiadujemy się, że jest bardzo przenikliwa i ma taki dar odczytywania emocji i nastroju wszystkich osób wokół, co stanie się powodem jej traumatycznych przeżyć, napyta sobie biedy i natworzy wrogów, ponieważ bardzo szybko będzie odczytywała zamiary, intencje różnych pseudoprzyjaciół rodziny. Poza tym będzie w tych swoich odczuciach odosobniona, zwłaszcza że ukochany dziadek właśnie umarł, a od innych bliskich krewnych ją odseparowano. Ma też wyjątkowy taki dar tworzenia opowieści, sama sobie opowiada bajki, czyli tutaj to pokrewieństwo dusz z Anią z Zielonego Wzgórza jest bardzo bliskie.
Zabierając się do tej książki, zastanawiałam się, jak mi się ją będzie czytało, bo została napisana dawno, dawno temu i o dziwo czyta się ją bardzo dobrze. Nie ma tu takiego archaicznego, trudnego języka, który by utrudniał poznanie tej historii młodym czytelnikom. I zwroty akcji są też zaskakujące, więc czyta się naprawdę dobrze i naprawdę przyjemnie. Na kolejną książkę natrafiłam w miejskiej bibliotece w Ełku, stamtąd ją sobie wypożyczyłam. To jest książka napisana przez współczesną pisarkę, panią Sara Sarę McCoy. Nosi ona tytuł Maryla z Zielonego Wzgórza. Zawdzięczamy ją wydawnictwu Świat Książki. I jak już tytuł nam tutaj podpowiada, opowiada ta książka o życiu Maryli, opiekunki Ani z Zielonego Wzgórza, od czasów jej wczesnego dzieciństwa aż do momentu, kiedy Maryla i jej brat Mateusz decydują się zaadoptować chłopca. Oczywiście wszyscy czytelnicy Ani z Zielonego Wzgórza wiedzą, jak to było z tą adopcją chłopca i do czego to doprowadziło, więc nie ma tutaj powodu, żeby to przytaczać raz jeszcze. Książka odkrywa tajemnicę wielu wątków, wielu takich mm, smaczków z tej książki Ania z Zielonego Wzgórza, do których autorka już potem nie wraca. Dowiadujemy się więc, jak powstało i jaką moc miało magiczne wino porzeczkowe. Poznajemy okoliczności zaprzyjaźnienia się Maryli z panią Małgorzatą Lindę. Dowiadujemy się też, dlaczego Maryla nigdy nie wyszła za mąż, a Mateusz się nigdy nie ożenił. Czyta się to bardzo dobrze, to naprawdę bardzo dobre czytadło dla wszystkich. No i ostatnią książką, którą przygotowałam do dzisiejszego nagrania, jest książka naukowa napisana przez panią Mary Henley Rubio. Mam nadzieję, że prawidłowo wymówiłam imię i nazwisko tej autorki. Książka pod tytułem Maud Montgomery Uskrzydlona. Kim naprawdę była kobieta, która stworzyła Zielone Wzgórza, została wydana przez wydawnictwo Pruszyński Spółka. To naprawdę opasłe tomiszcze. Ma ponad sześćset stron i rozmiar książki też jest bardzo duży, prawie że format A cztery. Jest to pozycja zawierająca bardzo dużo faktów z życia niezwykłej pisarki. Mamy tu też zdjęcia zawierające Informujące o tym, jak wyglądała pani Montgomery w różnych etapach swojego życia, jak wyglądali jej przyjaciele, jej bliscy oraz miejsca, które były dla niej ważne, w tym oczywiście wyspa księcia Edwarda. Z, z karty książki dowiadujemy się, że została ona napisana w oparciu o dzienniki, które po sobie pani Montgomery zostawiła, oraz w oparciu o analizę listów, materiałów prasowych i innych dokumentów, które były już tworzone za życia pisarki i później przez różnych specjalistów. Wiemy, że Ania z Zielonego Wzgórza została napisana jako powieść dla wszystkich, a dopiero z czasem, w wyniku niefortunnych takich splotów okoliczności niefortunnych dla pani Montgomery, została zdegradowana do roli książek dla dzieci, a później do roli książek dla niewykształconych mas, dla takiego pospólstwa. Ale po kolei. Pani Montgomery, oprócz Ani z Zielonego Wzgórza, napisała też wiele innych książek z ciekawymi bohaterkami żeńskimi. Emilkę ze Srebrnego Nowiu, Dziewczę z Sadu, Historynkę, Błękitny Zamek. Wszystkie swoje bohaterki wyposażała w jakieś elementy związane z jej własnym życiem i jej własnymi przeżyciami. Powiedziałam, że pisała te książki dla wszystkich. Rzeczywiście panowie również się w nich zaczytywali i to panowie no, wysokich racji stanu. Pan Mark Twain, wybitny autor, wypowiadał się na temat wysokiej wartości książek pani Montgomery, zwłaszcza Ani z Zielonego Wzgórza, a także dwaj mężowie stanu z Wielkiej Brytanii. Podczas swoich wizyt takich dyplomatycznych życzyli sobie w programie pobytu spotkania z tą autorką. Książka pokazuje, w jakich czasach tworzyła i żyła pani Montgomery, jak trudne były to czasy dla kobiecego pisarstwa na rynku zdominowanym, na rynku literackim zdominowanym przez mężczyzn, jak bardzo ci mężczyźni utrudniali życie i pracę pani Montgomery, chociaż ona zrobiła bardzo dużo dla rozwoju, dla propagowania i reklamowania literatury kanadyjskiej. Była bardzo zajętą damą.
Pełniła obowiązki przynależne jej z tytułu bycia żoną pastora. W dawnych czasach uważano, że żona pastora z obowiązku musi poświęcać bardzo dużo czasu na prowadzenie szkółki niedzielnej, organizowanie różnych odczytów, spotkań towarzyskich, herbatek, organizowania akcji charytatywnych, no i przede wszystkim wizytowaniu wraz ze swoim mężem, pastorem, wszystkich parafian na herbatkach, obiadach i, i, i spotkaniach towarzyskich. Dowiadujemy się też, że była wątłego zdrowia i była świadoma tego, że bardzo często wpada w takie stany depresyjne. Zdawała sobie sprawę z tego, że poniekąd jest to związane z jej trudnym dzieciństwem. Mama pani Montgomery zmarła bardzo wcześnie, a tata niestety nie stanął na wysokości zadania i nie sprawdził się jako ojciec. Malutką Lucy zajmowali się bardzo surowi dziadkowie ze strony mamy, ale to właśnie dzięki dziadkowi i dzięki innym członkom swojej rodziny z pochodzenia bogatych szkockich przesiedleńców, emigrantów, którzy w tych dawnych czasach umilali sobie czas snuciem bardzo ciekawych opowieści. Wszyscy członkowie tego rodu mieli taki talent krasomówczy i pani Montgomery czerpała właśnie z tych pierwszych swoich doznań takich baśniowo-mitologicznych. Zamieszczała je potem w mniejszych lub większych fragmentach w swoich artykułach i książkach. Powiedziałam już, że świat męski był bardzo okrutny. Ona wielokrotnie była oszukiwana przez wydawców książkowych, którzy <clears throat> wiedli doskonale zabezpieczone pod względem ekonomicznym życie swoje i swojej rodziny. Natomiast ona wiecznie borykała się z trudnościami finansowymi, zdając sobie jednocześnie sprawę, że musi utrzymywać całą rodzinę, ponieważ jej mąż też cierpiał na zdecydowanie poważniejszą formę takiej choroby związanej z melancholią, depresją. Leczył się bardzo długo, bardzo poważnie i często nie mógł wykonywać swoich obowiązków zawodowych. Dzięki powieściom pani Montgomery i dzięki tej książce, temu doskonałemu opracowaniu, które czyta się jak najlepszą fabułę, dowiadujemy się, jak wyglądało życie społeczne dawnej Kanady i poznajemy cudowności świata przyrody, którymi pani Montgomery zachwycała się i we wszystkich miejscach, w których Przyszło jej żyć, pracować, mieszkać, doszukiwała się podobieństw właśnie do tej przyrody z wyspy księcia Edwarda. Gorąco zachęcam do poznania tej biografii. Obowiązkowo dla wszystkich miłośników serii Anię z Zielonego Wzgórza i innych książek pani Montgomery, bo chociaż tomisko no, obszerne bardzo, to tak jak powiedziałam, czyta się bardzo przyjemnie i jest to bardzo rozwijająca lektura. Zresztą wszystkie książki, które dzisiaj prezentowałam, czytało mi się przyjemnie, z dużym zainteresowaniem, więc wierzę, że Państwo również i młodsi czytelnicy, i starsi czytelnicy przeczytają je z przyjemnością, bo jak sama tutaj pani Montgomery powiedziała, dobre książki są dla wszystkich. Wszystkim gościom dzisiejszego odcinka dziękuję za wspólnie spędzony czas.